Szanowni Państwo, w sposób szczególny dziękuję za obecność księdza proboszcza tutaj, który mimo rozlicznych obowiązków z nami tutaj jest. Proszę Państwa, jesteśmy w szczególnym miejscu i w szczególnym czasie. W szczególnym miejscu dlatego, że niewiele ponad rok temu w tym miejscu wbijaliśmy łopatę. I dlaczego jesteśmy w szczególnym czasie? Dlatego, że kończymy, było to już powiedziane, ja podkreślę, kończymy ciąg komunikacyjny ostatnim odcinkiem, który łączy nas z ulicą Brodzińskiego, pozwalającą na wyjazd w kierunku Krakowa, Tarnowa, w kierunku miasta. Dlaczego jest to szczególne? Dlatego, proszę Państwa, jest szczególne, że omijamy centrum miasta tą drogą, ale szczególnie ważne jest dla mieszkańców osiedla, że omijamy osiedle. Ruch, który był generowany, jednak był uciążliwy dla mieszkańców osiedla, osiedla największego w Bochni. 6 tysięcy osób, które tutaj mieszka, miało dyskomfort słuchania przejeżdżających samochodów. Nie było bezpiecznych, dlatego że obserwowaliśmy tutaj ruch, który no, nie stwarzał przyjazności. Nie były respektowane ograniczenia na osiedlu i często kierowcy jednak jeździli z przekroczeniem norm, które tutaj były na tej drodze ustanowione. Drodzy Państwo, pan wojewoda bardzo pięknie podkreślił jakość tej drogi, natomiast ta jakość drogi z czegoś również wynika. Chciałbym podkreślić szczególną rolę wykonawców. Droga realizowana była przez konsorcjum firm, które reprezentowane są dzisiaj przez pana Ryszarda Birkowskiego, pana Przemysława Birkowskiego, pana Artura Kasprzyka. To też zostało już zaakcentowane, natomiast w sposób szczególny chcę podkreślić, że wyjątkowi to wykonawcy, dlatego że nie szukający problemów w realizacji, rozwiązujący problemy. To nie jest takie częste wśród wykonawców, z którymi przychodzi nam współpracować. Chciałbym wrócić jednak do pewnego wątku, który został zaakcentowany przez pana radnego, natomiast chciałbym podkreślić ważność tej drogi i jej rozpoczęcie od budowy ronda przy ulicy Karosek, pociągnięcie tego fragmentu drogi w kadencji pana Kosturkiewicza. Szczególny udział w tych pracach miał jego zastępca Gustaw Korta i serdecznie i panu burmistrzowi, i panu burmistrzowi Korcie za to dziękuję. Natomiast budową kolejnych odcinków zajmował się pan Robert Cerazy, który Był i podczas projektowania, był podczas budowy. Szczególnie chciałbym też tutaj zaakcentować obecność naczelnika Rafała Noska oraz inspektora Krzysztofa Słowika, którym serdecznie dziękuję za to, że za ten bieżący, ciągły nadzór, dlatego że no, w myśl starej zasady pańskie oko konia tuczy, trzeba było jednak na tej budowie być. Proszę Państwa, ważne jest to też, że znaleźliśmy środki na to, żeby do całej tej budowy dołożyć oprócz dotacji swoje własne pieniądze. I tutaj chciałbym podziękować i byłej pani skarbnik, i obecnej pani skarbnik. Bardzo dziękuję za to, dlatego że tak jak zawsze to bywa na każdej budowie, bywają problemy i trzeba te problemy finansowe jednak na bieżąco rozwiązywać. Drodzy Państwo, Państwa obecność tutaj jest ogromnie dla mnie cenna i serdecznie za nią dziękuję. To ważne wydarzenie, które pozwoli w Bochni, jeśli chodzi o szlaki komunikacyjne. Mam nadzieję, że to, o czym wspomniał pan wojewoda, również będzie realizowane wkrótce, w niedługim czasie. Myślę tutaj o przebudowie, modernizacji ulicy Partyzantów, przy której zgromadzonych jest wiele działalności gospodarczych, a która znajduje się w stanie opłakanym. Mam nadzieję, że w ramach tych środków, które uzyskaliśmy jako dotację, potrafimy wybudować drogę, która będzie miała charakter jakościowo zbliżony do tej, na której w tej chwili jesteśmy.